Oto Zenfone 6, największy ze smartfonów, jaki Asus przedstawił na dzisiejszej konferencji. Mamy tutaj do czynienia z 6-calowym smartfonem o rozdzielczości HD, więc wysoka rozdzielczość wyświetlacza. Bardzo ładne wykończenie, w tym wypadku akurat czerwone, natomiast urządzenie będzie dostępne w kilku kolorach. Jak widać, lampa 13-megapikselowa, kamera z lampą, przednia kamera 2-megapikselowa. Co we wnętrzu? We wnętrzu procesor Intel o taktowaniu 2 GHz. Mamy tutaj od 8 do 16 GB pamięci wewnętrznej z możliwością rozszerzenia o dodatkowe gigabajty dzięki kartom microSD. Panel HD o wysokiej rozdzielczości, nowy interfejs użytkownika, Zen UI, tak też się nazywa. Jeżeli chodzi o niego, duży nacisk położono tutaj właśnie na to, aby z urządzenia korzystało się wygodnie, ale także żeby to urządzenie pomagało nam w codziennym organizowaniu pracy, czy też generalnie organizowaniu dnia. Ciekawostką jest to, że w przypadku Zenfone'ów 5 i 6, tutaj mamy do czynienia, tak jak powiedziałem, z Zenfonem 6, można obsługiwać je nie tylko za pomocą palca, ale także zwykłego długopisu. Działa także wtedy, kiedy korzystamy z rękawiczek, więc w przypadku aury, która nam nie sprzyja, minusowych temperatur, możemy w rękawiczkach nadal korzystać z telefonu. Jeżeli chodzi o długopis, to tak jak wspomniałem, możemy wziąć pierwszy lepszy długopis, który mamy w plecaku, czy też w torbie i korzystać z niego jak z rysika właśnie na tym urządzeniu. Dzięki temu, że pokryty jest szkłem Gorilla Glass, nie ma tutaj ryzyka o powstające zarysowania. Samo urządzenie waży 200 gram, jak widać jest bardzo smukłe. Bateria to ponad 3000 mAh, a więc powinna dać także długi czas pracy bez korzystania z zewnętrznych źródeł zasilania.